Ja wychodzę z psem, a wy sobie pooglądajcie ciekawy odcineczek z GTA, gdzie porozdawaliśmy z Shepardem parę headów Hogatemu i Cezarowi. Tutaj macie listę szefów, jeżeli chcecie dołączyć do listy szefów, no to napiszcie coś ciekawego w komentarzach, no i życzę wam miłego dnia. Pozdro! Versus Karosy?
Także witamy w maju 2021.
Witamy. W dupę jeżdżasz, nie expa.
O nie, to tyle dla Syla?
<laughs> Ale co my mamy? Czy mamy snajperki?
Dobra.
Co mamy z tym zrobić?
Nie, snajperki samochody mamy, więc...
Nie, wy macie samochody, a my mamy snajperki.
A to po cholerę mi jest ta
Dobra, pyk.
Jezu, a ja ich teraz nie widzę tutaj.
snajperka.
Nie wiem,
Nie wiem, ale mamy chyba
Jeszcze ta mgła.
no to...
dojechać.
Ej, bez kitu, mgła jak w Krakowie ze smogiem, no
A ja wiem, bo
No.
co jest?
byłem w Krakowie.
Ale mgła jest gigapotężna.
Leci.
No nie!
O, żeż ty! Ej, dostał, Sylo!
Ej, dostałem! <laughs> Shepard przypał.
<laughs> Ha, trafiłem gościa.
No, u mnie też przypał.
Dobra, tutaj.
Dawaj!
Sheparda strzela.
Dobra, dobra, mogą mi strzelać
No nie strzelaj do mnie!
A to myślałem, że w Syla będziesz tam
teraz plecy, luz.
Cezar, ale ja
bił.
No, bo byłem obrócony bokiem do was.
cię proszę.
No gdzie ja tego to sam w drugą stronę.
Mamy święta, miłosierdzia trochę Bożego,
Tak, wszystkiego
Nie, zero,
gościu.
Do ciebie
najlepszego!
dla Sheparda zero.
nie, do ciebie nie. <laughs>
Jedzie Shepard.
Pierdzielaj tam jeden z drugim.
Wesołych świąt!
Jedzie Shepard Gepard.
Nie no, Pietrek na pewno strzelił we mnie teraz jełop jeden.
To nie ja w ciebie.
Ja
Ja nie w ciebie strzelałem
Oponę mi
akurat do
teraz.
przebiliście.
zielonego to ja strzelałem.
To ty, opony tylko.
<laughs>
Nie no, nauczył się od kogo tego spocuch jeden, no! Naucz się grać normalnie, a nie w opony tylko.
No i mi już przebili oponę, debile!
Mi dwie już.
Mi już jedno.
Dawaj! Shepard, chodź tu!
Nie grają normalnie, tylko opony będą przecież, że te auto się ślizga
Idź na ryj.
Chodź tu,
tak, że nic nie...
Ty, Sylo, a może tak pojedziemy razem?
Shepard!
Weź tam poczekaj, co?
No to dobra, chodź.
Dobra.
Sylo, chodź
Jesteś tam, poczekaj.
Jadę.
Ty masz na Syla, to ja na Sheparda.
tu!
Gdzie ty jesteś, Shepard?
Nie, już mi w oponę strzelił, no.
Jak ciebie nawet nie widać, chłopie!
Jak ja już opony nie mam.
Jedź, jedź! Aha, bo ty już jedziesz.
A my ciebie nie widzimy.
Ja nie doskoczę bez opony.
O, odbił się, odbił się.
Fuck. Pietrek po oponach bije jełop jeden.
Kurde, prawie go trafiłem.
Ciebie nie widać z tej odległości, Sylwester.
Z głowy. Ale cię rozwalę tutaj. Będę pruł w opony, ile
Zostaw
No wiem, my
tobie kazałem.
mnie jeden z drugim, z trzecim!
od razu w łeb dostaniemy, a ja to
No!
No.
rozumiem.
Już ale nie zdążyłem wsiąść do auta.
Hej, Sylo, mamy problem.
Co?
No, jestem tu, ja tu też jestem.
Czego? Dobra, no to co, wyskakujemy z jednej linii dwóch na raz, chodź. Nie dość, że to auto mieli, to jeszcze jak opona pójdzie, to już w ogóle to auto nie jeździ.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jezu, tu się tak w ogóle nie manewruje się tym.
No tak.
Tym się nie manewruje. Rozumiesz, o co chodzi, byku, nie?
Jezus
I se nawet nie
Jak skoczysz, tak lecisz.
Marian!
dolatuję.
Leci!
No, ja
Przeleciałem.
Przeleciał!
przeleciałem przez niego. I zaraz oponę mnie strzeli pewnie.
Walić w Syla!
Jak to mieli? Tragedia, tragedia jest jakaś.
Nienawidzę śniegu w tej
Kurde, no nie da się ich
Mieli, mieli.
grze.
trafić.
Ja też, śnieg w GTA to jest tragedia.
No tak. A ja ci mówię, Sylo trafi od razu.
Jest...
Tak, na pewno.
Ziup, ziup.
Ja to widzę.
Pójdzie ten... Bez zoomu.
Dzisiaj planuję Valoranta trochę pograć, więc...
Więc będzie trafiane, tak?
No.
Rozumiem. Ty, ale mi przeleciał.
Ha!
Leci, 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 Shepard!
Ale saltem wleciałem!
Nie, no
Kurde!
Nice!
Cezar, rusz się, jak ci chłop leci.
Trafiłeś, brawo, brawo,
O, mam go,
Chciałem
Shepardzik, brawo!
mam go, mam go, mam go.
pójść 1 za 1, ale kuźwa
Dobra.
Jak jeden za jeden, to ja
trafiłem dosłownie w ucho.
Jak 1 za 1?
żyję. To ja żyję!
Nie, no chłop chciał 1 za 1 z Shepardem zrobić.
To bazuką się takie rzeczy robi, ale to i tak się nie robi, bo to nie jest legit.
To nie jest fajne, to nie jest fajne, tyle ci powiem.
<laughs> Obok, obok.
Dobra, palę lotę.
Aaaa.
O, na dachu jestem.
Ja mam większe
Dobra.
A to szmato.
zmartwienie tutaj. Mam Sheparda jeszcze.
Dobra, dobra. Zawracamy, musimy go zrobić, musimy go zrobić.
Nie popisuj się tam.
<laughs> Nie popisuj się tam.
Musimy go zrobić, Shepard.
Jezu.
Czekaj, Sylo, czekaj, czekaj.
Ale żeś mnie tutaj w krzaka.
<laughs> Ale go przywalił!
Jezus, przepraszam!
Czekaj, czekaj, bo... Że on mnie nie trafił. Luz, luz, nic się nie stało.
Przepraszam!
Ja cię nie widzę z tej
Jezu, ale go wysrało.
Czekaj, wyklepią to, chodź, frajera, bijemy na
odległości w ogóle.
Dobra, ho, ho, ho.
łeb. Znaczy nie, dzisiaj nie obrażam, to...
A czuję, że będą zaraz dwa szoty szybciutkie. Cyk, pyk.
Dobra. Nie no. Dawaj go.
Jeee, co jest?
Aj.
Opy jak latają.
Nie, co ty.
No ale tak trudno jest trafić dla mnie, ale najlepsze jest, że mówię,
Shepard, nie przodem, nie przodem.
No tak, wiem, wiem, wiem.
Sylo od razu. Sylo trafi, tak o.
No.
No bo ma...
Palcem w dupie Sylo trafi.
Dawać go.
No.
Po prostu.
Palcem w dupie chłop trafi, tak o.
I z powrotem.
<laughs> Dokładnie. Tak o, Sylwester trafi.
Hopie, S. O, trafił mnie, trafił mnie.
O!
Oho!
O.
Trafił mnie, no i główka spadła. Niestety, nie udało się.
Ale ci tutaj, ale tu stoisz, gównianie.
O, masz go, masz go, Shepard!
Na
Ślicznie, nice, nice! Ale
O!
Ale mu się udało tu wskoczyć.
fart! Ale fart, brawo! O to chodzi, tak jest, chodź piąteczkę przybijesz.
Fu.
Ale się przypocił Shepard, aż żeby to
Oj, tak, tak, by...
Nice.
zrobić. Sniper versus
Dobra, no dobra.
Sniper versus Karos.
Karoc.
Proszę do nas nie strzelać.
Karos?
Karoc przecież masz napisane.
Aroca.
Znaczy samochody dobre.
Nie no,
Bardzo proszę do nas nie
Dlaczego jestem w
Karoc.
strzelać tymi.
powietrzu?
Ja też. O Jezus.
Spadłem na ryj!
Nie no, ale że oni nas zdejmą w sekundę od
Ja też.
Ej, ja nie żyję, żartowałem.
razu?
Ha.
<laughs> Ale żarcik.
Shepard, ja patrzę na to. Dobra, dobrze patrzymy.
Ale żarcik, chłop.
Bob już do mnie strzela.
Żarcik,
No tak, no a co ty,
No.
kosmonaucik.
czego ty się spodziewasz?
No
Pietrek leci.
Ląduję tu.
nie no, chłop już do mnie strzela.
Dobra, poleciał jeden.
A kijcie na mordę!
Ta, ta.
<laughs>
Ja patrzę Cezara.
Dostał, ale nie zdjąłem go.
Nie!
Wali do mnie!
Dostał do mnie strzała już jeden.
Już zawracam.
Uważaj, dwóch na ciebie patrzy. Spoglądają
A niech
Dobra, ja obracam się.
ci prosto w oczy.
patrzą. A niech patrzą.
Spoglądają ci prosto między zęby.
Dobra, walę go.
Ale że w koła, Sylo, strzelasz?
Dobra. Ha? Ej!
Ale lamus.
Kurde, a że mu przeleciał koło łba.
Shepard! Czemu żeś...
Sorry, ja patrzyłem na Cezara! Ja patrzyłem na Cezara.
No ja też i właśnie Cezar by mnie rozwalił.
Aha, no faktycznie.
Nie skolował.
Ale że Sylo strzela w
Patrz tam, patrz tam, patrz tam,
Sorry.
koła?
gdzie patrzysz. I daj info.
Już w drugie koło strzelił
No to
A to
Sylwester.
ja! To teraz ja!
zaraz Shepard wali do ciebie.
Nie no, że w koła, a tak się pluli.
No dokładnie,
No a w co ty strzelałeś?
A że Shepard na respie strzela?
kurde. Oponkę?
Dobra.
Co jest?
O! Ty, pa Cezara!
Jest.
Pa Cezara!
Dawaj go,
Dobra, Cezar już, już, już.
No zostałem w oponkę i zawróciło mi
dawaj go, wal go.
Dobra.
automatycznie.
<laughs> Automatiko, zawrotiko.
O, dostał dalej ode mnie w dziąsło, no!
No znowu w koło mi ktoś strzelił.
Ma 0 HP. Ja cię w dziąsło trafiłem, bo ci HP poleciało.
To mi w koła strzela. Na drugi mi w koła cały czas wali.
No, Sylo teraz ciebie strzelał.
Ja w dziąsło trafiłem, bo się na czerwono zaświeciło.
A drugi w koła.
Cezar dostał dziąsło.
Jak ty trafiasz?
Sylwester.
Srak, no.
To jest.
O!
Ale...
Ha!
Kurde, prawie go miałem.
Co?
Dobra, dobić go trzeba.
Sylo, ale Ford!
S.
Sylo w nas, a Shepard w koła wszystkie.
Nie!
Nie no.
No jak nie? No chłopie.
Trudno wyczuć, dobra. Dobra, też biliście na koła, też waliliście na koła.
No ja nie strzelam, no! Gościu, ty
Dobra.
O.
głupi jesteś.
Nie no, ale myślałem, że tak wy narzekaliście na to, to sami nie będziecie tego robić.
No przecież nie robię tego specjalnie, debilu!
Ja w dziąsło walę go.
O, <laughs> i w koło! Kolejne koło poszło.
Dobra, Cezar leci, Cezar leci.
Kolejne koło.
<laughs>
Siema.
Nie, tak to co możesz skoczyć.
Gościu, to tak to możesz skakać.
Ha. Prawie dostał jeszcze w locie.
Ale on jak to...
Prawie dostał w locie.
Ale miał farta, że miał ten dach.
Pietrek leci, Pietrek leci.
Kurde.
Lecę, lecę.
On się nie pucuje, nie pucuje się. Nie leci, nie leci.
Lecę, lecę.
Dobrze, niech się nie pucuje.
<laughs> To się nie pucuje, czy nie leci w końcu?
Ale tu trzeba dobrze zaglądać, trzeba dobrze giga zaglądać przez tą mgłę.
Zdecyduj się.
Dobra, gdzie patrzysz? Patrz na Hogatego, ja patrzę na Cezara.
No, patrzę.
Leci Cezar! Nie spucował się.
Leci Cezar!
Dobra, uważaj. Dobra, nie wleci. Pietrek teraz.
Ty dostałeś, Cezar?
Wlatuje, wlatuje, dobra, przeleciał.
Tak, coś tam dostałem.
Ej, dostałeś ode mnie, LOL! I drugi raz, no co jest?
LOL!
LOL, no, ale wyłapał.
LOL, LOL, LOL! Widzowie pukczampik!
OMG.
No
Ale
PogChamp, widzowie,
nie.
dostał.
PogChamp.
Nie.
Dobra.
Pukchamp.
Patrz na Pietka.
Patrzę.
Patrzy na pierdka.
Dobra.
<laughs>
Na pierdka!
Scyzor leci, uważaj.
No nie, no się muszę podrapać po oku.
Oj, dobrze wskakuje, ale nie doleciał, dobra.
Leci Hogaty?
Ale przepocił się.
Obróć się. Obróć się.
Oj, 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 oj.
O, siema.
Obróć się, siema!
Obrót ich trak!
Obróć się!
Ajajaj, ale blisko. Blisko było też,
Cezar
Obróć.
żebym spadł z tego.
miał tak mało życia.
Dobrze, spadaj tam.
Bo ja znowu w koło dostałem, no. Bez kitu, cały czas.
Na krawędzi stałem.
Po co do mnie strzela? Weź nie strzelaj.
No już przestałem, już przestałem, już przestałem.
A co, mam się na ciebie patrzeć?
Tak, patrz się, ale nie strzelaj.
No. Wiem, że piękny jesteś, no ale bez przesady.
No, nie było cię jeszcze na respie. Nie było cię jeszcze na respie.
No, a to prawda akurat, nie?
Myk.
No, to co mówisz o Cezarze.
Dobra.
No nie
A, Cezar leci.
Jezus Maria, to nie
nas!
Dobra.
jeździ. Jak ma przebite koło.
Pietrek teraz leci.
<laughs> To nie jeździ, jak ma przebite koło.
No, to tak się jeździło właśnie z wami.
No!
O cię, panie.
Tacy byliście do przebijania? Ha. No to macie teraz przebite.
Tacy byliśmy do przebijania, dokładnie.
Dostał.
<laughs> W koło.
Cezar jedzie.
Dobra, jadę z wami.
Dostał, Hogaty, dostał.
Dobra.
No w oponę!
Szkoda, że to nie one-shotuje.
Jeszcze w drugą, w dwie opony!
<laughs>
Dobra, Pietrek będzie wyskakiwał.
Trzecią! Trzy razy, chłop.
Ło!
Ale że na respie do mnie wali?
Nie, nie, nie pisz.
Ale to był no-scope!
To jest!
Nie, nie strzelaj tam do niego.
No, ale no-scope'a!
Chłopy to na respie walą, już drugi.
Nie wolno, nie wolno.
No-scope'a trafiłem, serio.
Sylwester, nie wolno, tak.
To jest.
No sorry.
Leci Cezar!
Tego sobie z dupy
Nigdzie nie lecę.
No.
strzeliłem i prosto w Pietka.
Leci Cezar!
No widzę, no co.
Tak se z dupy strzeliłem prosto ci w mordę.
Dobra.
No co jest?
Po prostu.
Ja tam dolecieć nie mogę.
Takie tam. No.
Nówką sztuką.
Się...
Dobra.
No bo musisz to umieć.
No, nie mogę go trafić, no.
Dobra.
Ja go już trafiłem parę razy już tych chłopów, no.
Ja też, nawet przed chwilą no-scope'a dostał.
<laughs>
To pimpkanie.
O!
Dawaj Cezar za ten czas.
Jadę, jadę.
Dawaj za ten czas, Cezar.
Dawaj w koło, no nie
No
Leci, leci, leci Cezar!
mogę.
nie! No za wysoko
Leci Cezar.
Czekaj, on wpadnie w niego i się obrócą, ty!
teraz.
Ej, Pietrek się kopci.
A że mi się pojazd pali? Czemu mi się pojazd palił?
O, już się nie kapci.
Ja nie mogłem tym samochodem ruszyć i się zaczął palić.
Hahaha.
A, no to fajnie.
Byłeś Ghost Riderem tak zwanym.
Jakim cudem?
Ghost Rider.
Dobra, dawać. Albo
Dobra.
Dobra, Cezar, chodź.
Ghost Writer.
Chodź, już nie musisz czekać na niego.
<laughs> Dobra. Ale mu teraz damy.
On nie miał na mnie czekać, tylko na was atakować w tym momencie. To jest ta różnica.
Prawie, prawie.
Oj, prawie wskoczył, ty!
Nie, nie wskoczył. Tu
No prawie
A nie wiem, powiem ci, że ja
brakowało bardzo dużo.
nie, no prawie
Prawie,
delikatnie się
był.
prawie.
obsrałem tutaj.
Prawie był.
A ja nie.
No, dużo nie brakowało.
No!
<laughs> To ja byłem, to ja akurat ja byłem, to akurat ja byłem. Dobra, nie strzelam.
Z Cezara tam buja na boki.
<laughs> No nie chciałem, no przecież to nie jest.
No nie wiem.
Myślnie. Dobra, Cezar, dawaj.
Dawaj Cezar, dawaj.
A Pietrek fajnie tak, o sobie stoi, ja tak z dupy sobie strzeliłem.
Daję, daję.
Pyk, patrzę, Pietrek dostał.
Dawaj Cezar, dawaj. Dawaj Cezar, dawaj.
Dobra.
Daję.
Dostał, dostał, dostał.
Dawaj Cezar, dawaj.
Dostał, dobra, jest! Dwa razy!
O, jest asysta!
Woo! Albo mi się wydaje.
Smok się zmniejszył.
Nie, taka sama jest.
Może, no.
O nie, to raczej, to nie Kraków, już koniec cosplay Krakowa.
<laughs> Dobra, pyk.
Krakał?
Krakow.
A nikt tu nie krakał.
Daj mi tą furę.
A ja tu wykrakam zaraz.
A nie, tak samo jest. Dobra, dojeżdżamy ich dęciaków. Shepard, ty masz wyliczone matematycznie już, o co chodzi.
Sylo 3, 2, 1.
Oj, trafił nawet mnie, no.
Dostał.
Nie trafiłeś.
Mnie też.
Nie trafiłem, aha.
Ale <laughs> tam zawodnik wyrwał.
Aj, Cezar, ale byłem blisko. Powiedz, że byłem blisko.
A ja to tak leciałem
No, byłeś blisko już.
Byłem blisko, Cezar. Byłem bliziutko, byłeś bliziutko.
dziwnie.
Aż musiałeś się przesunąć.
Witałeś się z gąską, ale...
Dobra, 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 nie.
Ale musiałeś się przesunąć, o to chodzi, nie?
Tak.
No właśnie.
Nie dało mi się ich kropnąć.
Dostał!
Ała!
Ja też dostałem przed tym, oni biją, no, trafiają.
Przestań! Przestańcie!
Patrz, mówili, że to my będziemy ich tak trafiać i dojeżdżać.
Przestań mnie tam!
Dobrze.
Dostał!
A to oni tak nadupiają nas po głowach. O Jezu, opona poszła.
No, Sylo ma mało HP.
No widzę. Jeszcze były na mnie.
Dobra, drugi. Dawaj na drugiego teraz.
Ja nic nie zrobię tutaj, bo oponek nie mam.
Nie widzę go.
A drugi co robi?
Więc zmiana jest robiona. A jajco?
No jedź, Sylwester.
A opony zmieniam, bo tutaj nie ma czym pojechać.
Dobra. Gdzie jest drugi? A on czeka tam na niego, dobra.
Ziup. Ziup.
No widzę Syla jak biega, ale...
Jak
Nikt
Ja nie wiem, ja
widzisz, jak
tu nie
nawet nie
ja w aucie siedzę?
biega.
widzę nic.
Tu nikt nie biega akurat, panie Cezar. Okulary zmień.
O, dostałem. Złożył mnie.
O!
Trafił, trafił, no.
O!
Przepocił się.
Dobra.
Nie, wydaje mi się, że jest mniejsza mgła teraz, ale...
O Jezus!
Cezar...
Runda numer 4. Dup, dobra.
Murlok.
W ogóle w Hearthstone'a bym sobie pograł.
A ja nie.
No to było takie fajne, że sobie tak
No.
Ej, dobra, dawaj, teraz się skup teraz,
popykać na chillku.
Chyba sobie na święta ściągnę.
Sylwester! Leci Cezar!
Dajesz, Cezar!
Na ciebie!
Dajesz!
W oponę dostałem!
Czekaj, bo on jedzie. Pietrek leci, Pietrek leci.
On dostał.
To dostałeś?
Dostał ode mnie w łeb!
W oponę! W powietrzu!
Leci, leci, uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, jego to wysra prędzej, a nie.
A dostał ode mnie shota już jednego. A scyzor, scyzor.
Czota, to ty możesz co najwyżej se zamówić, wiesz, w sklepie.
Ha, ja lubię takie.
Jezu, ale mi ktoś strzelił.
Chyba Shepard tam roz...
No w drugą oponę!
A Cezar już nie doleci, bo opon nie ma.
Ja strzeliłem Hogaty. O, znowu Hogaty.
Uważaj. Dobra.
Ale znowu dupło.
Ty, on to chyba trąba bomba jest, tak trąbi tutaj jak leci.
Mówi, dawaj nutę.
Chłopy do mnie strzelają, a ja opon nie mam.
Mówi, dawaj nutę.
Walą do ciebie, uważaj.
No właśnie widzę. Dajcie może, nawet nie walcie, dajcie zmienić auto.
Ta nikt ci wrzaspa nie wali, chłopie.
Ale no to już...
Aż podskakuję na tym krześle już, bo nie mogę, no.
Ale walą. Ale walą. <laughs> On już nie może, on już
Patrz na
Nie mogę już.
podskakuje.
Cezara.
Leci Cezar, leci Cezar, leci Cezar.
Dawaj, Cezar.
Dobra.
Lecę!
Ciśniesz, ciśniesz.
Dobra, poleciał.
Ładnie. Ładnie, dupnij ich tam.
Ale nic nie zrobił.
Pietrek leci, Pietrek leci.
Właśnie nie udało się.
Opona ci strzeliła chyba w powietrzu.
No i znowu oponę dostałem. No, znowu, kolejna.
O! Dostał w dziąsło!
Ale walą. W dziąsło, w dziąsło strzelają, w dziąsło.
No!
Dobra, Cezar!
Najgorzej. Czemu oni w dziąsła walą? To jest z nimi nie tak.
Obróciłem się.
Chłopy już walą do mnie. Ale spokojnie.
Ha, to nie do ciebie.
No chłopie, do mnie to w dziąsła cały czas biją.
<laughs>
No i drugą oponę
Nie, nie doleci, nie doleci.
<laughs> Dwie
dostałem.
Dobra.
opony w locie dostał!
Ziup! Pietrek leci. Ale bo on to bardziej spocony.
Dobra.
Dobra. Nara.
Tak się nie da.
Dobra, leży.
On to często leży.
Siema.
Dostał w rękę, dostał w rękę!
Jak ja dostałem?
Mam go!
Nice, dobra!
Mam go!
Jak ja przez dach
Brawo.
Haha!
dostałem?
Ramię ci wystawało.
Ramię ci wystawało, no.
Serio?
Ta.
I to mi uderzyło więcej niż ja Sheparda w klatę?
Kurde, teraz dwóch.
No to tutaj damy się zadaje, też w głowę trafiałem nieraz.
To jest...
<laughs>
O.
No.
Nic, nic, Cezar.
A ty blisko był.
Jakbyś celował, to jeszcze, ale...
Teraz znowu dostałem w oponę.
Ha.
O, co ty.
No.
Tak!
Zaraz nie będziesz miał czym jeździć.
Opona Gaming.
Ktoś tak miał już w tej gierce dzisiaj.
Teraz... No ja już tak miałem, ja już wszystkie samochody.
Każdy, myślę, że każdy tak miał już.
Podejdę sobie do ciebie, czekaj, o miniaturkę sobie zrobię.
Nie, ale ja wszystkie samochody, byczku.
O, tak, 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 F1. A, dobra.
No gość jedzie!
No to co? No miniaturkę robiłem. Czekaj. Niech jedzie, no.
Zostałem za szybko.
No co?
Ja po prostu patrzę i on za każdym razem przejeżdża.
Widzisz. Cezar jedzie, a ten miniaturki robi.
<laughs>
Dobra. Chodź tu, wariacie, chodź tam.
Dawaj Cezar, dawaj.
Dawaj, Cezar, dawaj!
Postaram się.
Dawaj, Cezar,
Jadę.
Dawaj Cezar, dawaj.
dawaj! Dawaj, Cezar, dawaj!
Jezu, to było blisko opony.
Dawaj Cezar, dawaj.
Ale łeb dostał, ty! Tak jest!
Wow!
Chodź piąteczkę przybijesz.
Dostałem w oponę blisko.
Siadło. No i wygraliśmy, nice, dobra, zrobienie.
Nice. Nice.
Ale Cezar dał.